Witajcie! W pośpiechu codziennego życia często tracimy z oczu rzeczy, które uznajemy po prostu za pewnik. A jeśli wam powiem, że wiele osób marzy o zwykłych rzeczach, które posiadamy, marzą o domu, który my nazywamy ciepłym, o dostępie do komputera, filiżance gorącej herbaty. Dla niektórych takie zwykłe rzeczy są nieosiągalnym luksusem, znajdującym się poza granicami rzeczywistości. Dziś wyruszymy na spotkanie klęsk żywiołowych, podczas których ludzie będą świadkami przerażających scen. Na własne oczy zobaczą powodzie, burze i tornada, które na zawsze zmienią ich życie. Ci ludzie jednak nie upadną na duchu, lecz nauczą się doceniać to, co mają i być za to wdzięcznym. W latach 2021-2022 nastąpił gwałtowny wzrost klęsk żywiołowych we wszystkich zakątkach świata. Od fali upałów w Kolumbii Brytyjskiej po pożary lasów w regionie Morza Śródziemnego, poprzez powodzie w Nigerii i suszę na Tajwanie, trzęsienia ziemi, huragany, podtopienia terenu i inne klęski żywiołowe zabiły 10 tysięcy osób, a straty ekonomiczne wyniosły 280 miliardów dolarów. W latach 2000-2019 na całym świecie zarejestrowano ponad 11 tysięcy ekstremalnych zjawisk pogodowych, w wyniku których zginęło prawie 480 tysięcy osób. Szkody materialne w tym czasie wyniosły 2,56 biliona dolarów. Przyjrzyjmy się teraz niektórym z tych katastrof. To niebywałe, jak spokojnie zachowują się ci ludzie w obliczu szalejącej przyrody, której nie da się okiełznać. Często powodzie wyrządzają szkody nie tylko ludziom, ale także ich mieniu. Jedyne, co można w takim przypadku zrobić, to obserwować, jak płynąca woda unosi wasze auto niczym morski statek. Czasami jednak to nie samochody ulegają zniszczeniu, a domy. A teraz spójrzcie na rzekę. Chyba nie macie ochoty w niej pływać, co? Nurt podczas powodzi ma tak niszczycielską siłę, że z łatwością może przenieść betoniarkę. A jeśli was nie zaskoczyła pływająca betoniarka, to tutaj prąd porwał kilkutonowy autobus niczym piórko. Szkody spowodowane poważnymi powodziami szacuje się na miliony. Oto na przykład zniszczony hotel w Pakistanie. Na szczęście wszystkich gości udało się wcześniej ewakuować. Fundamenty budynku mogą być niewiarygodnie solidne, ale skutkiem powodzi jest erozja gleby. A to może prowadzić do takich konsekwencji. To nie jest składowisko starych samochodów, ale skutki silnej powodzi w słynnym mieście Mekka w Arabii Saudyjskiej. Silne powodzie mogą przedrzeć się przez szeroki most i sprawić, żeby nie nadawał się on już więcej do użytku.
Ale nie tylko powodzie mogą być niebezpieczne. Na przykład tutaj, w jednej z wiosek Dagestanu, widzimy ogromny strumień śniegu, który miażdży wszystko na swojej drodze. Zapewne wiecie, że piorun uderza w najwyższy punkt. Na tym nagraniu nie byłoby nic dziwnego, gdyby nie to, że grom uderza w najwyższy budynek świata, Burdż Khalifa. Efektownie i strasznie jednocześnie. Silne burze, takie jak na Dominikanie, mogą z łatwością zdmuchnąć furgonetkę zaparkowaną na ulicy. A na tym nagraniu prąd wody unosi nie tylko samochody, ale także całe domy. Ta chwila, kiedy nie zazdrościsz właścicielom tych jachtów i łodzi. Nie zapominajcie, że podczas silnej burzy w mieście przewody wysokiego napięcia również mogą stanowić niebezpieczeństwo. Tak wysoki poziom wody w mieście może pozostawić katastrofalne skutki. W silnym sztormie wielki statek stał się zabawką sił natury. W Wielkiej Brytanii czasami lepiej najpierw wyjrzeć zza rogu, a dopiero potem wejść na most. Szalone widowisko, domy w całym mieście zmieniły się w wymykające się spod kontroli statki. Nie należy zapominać, że nawet przy totalnym niszczeniu mienia w wyniku katastrofy priorytetem pozostaje ludzkie życie. Jednak widok mijających was 13 samochodów robi duże wrażenie. Szaleństwa powodzi nie można nie doceniać. Powódź potrafi niszczyć autobusy, burzyć budynki, a nawet ogromne mosty. W czasie powodzi mosty są bardzo niebezpiecznym miejscem nie tylko dla samochodów, ale także dla pieszych. Sądząc po ilości gruzu, ta powódź zmiotła całe miasto. Widać, co z niego zostało. A czasami nie trzeba jechać na wieś, bo to ona nadpływa ku nam. Burza śnieżna to jeden z najstraszniejszych rodzajów burzy. Ponadto można w niej po prostu zamarznąć lub zniknąć pod śniegiem. Właśnie tak rozlewa się rzeka, a prosto do wsi pędzi ogromny strumień. Czasami klęski żywiołowe mogą nas złapać na środku drogi, a wtedy dość trudno znaleźć schronienie. Temu kierowcy chyba nie ma czego zazdrościć, biorąc pod uwagę fakt, że śmiało podąża on w stronę dwóch tornad. Kolejny dom na straty wywołane powodzią. To nie są kadry z filmu o apokalipsie, ale prawdziwy sztorm na morzu. Nieoczekiwana powódź uwięziła kierowców na moście. Wszyscy mieli jednak niesamowite szczęście, gdyż nikt nie został ranny.
Czasami jednak takie naturalne zjawiska wyglądają niesamowicie pięknie, a turyści przeżywają niezapomniane emocje. Bywa, że ludzie nie zdają sobie sprawy z niebezpieczeństwa zbliżających się klęsk żywiołowych i podejmują ogromne ryzyko dla kilku pięknych ujęć. Widzieliśmy, do czego zdolny jest prąd wody, a teraz wyobraźmy sobie jego niszczycielską moc, jeśli składa się praktycznie z ogromnych głazów. I to wszystko na dziś. Łapki w górę, subskrybujcie nasz kanał i do zobaczenia wkrótce.